Cześć. Jak nie pokłócić się ze wspólnikami w kontekście sprzedaży firmy? Dzielimy ten odcinek na dwie części. Pierwsza część, jak nie pokłócić się ze wspólnikami, podejmując decyzję o sprzedaży. I druga, jak nie pokłócić się ze wspólnikami podczas sprzedaży.
W trakcie procesu.
Tak. I jak się okazuje, to są równie ważne zagadnienia i różnego rodzaju ryzyka na nas czyhają. Bo na etapie sporu przy podejmowaniu decyzji o sprzedaży grozi nam, po pierwsze grożą nam kłótnie, ale jeżeli jest tak, że się nie możemy porozumieć, to albo grozi nam sprzedaż cząstkowa i potem funkcjonowanie w bardzo niekorzystnym układzie z nowym właścicielem, co może być niszczące i dla tego nowego właściciela, i dla nas. Chociaż zresztą większość rozsądnych kupców nie kupi biznesu, w którym nie ma zgody wspólników co do sprzedaży. Natomiast drugie ryzyko jest takie, że jeżeli się nie dogadamy co do sprzedaży na etapie podejmowania decyzji, to ktoś się wyloguje po cichu, tak? Zrobi tak zwanego silent quita i pozornie będzie nadal się zajmował tym, czym się miał zajmować, ale już gdzieś tam sobie w głowie, albo nawet nie tylko w głowie, tylko w realu po cichu może realizować swój scenariusz funkcjonowania, zwłaszcza kiedy nie mamy konstytucji.
Albo jeszcze jest jeden scenariusz, to znaczy ktoś nam zablokuje w ogóle sprzedaż, myślenie o sprzedaży.
Tak, oczywiście.
Nie? To czyli w ogóle nie dojdziemy do takiego etapu, jego zgoda jest niezbędna do tego, żebyśmy w ogóle weszli w proces sprzedaży firmy i jej nie sprzedajemy. No i jak temu zapobiec?
Czy na niezgodę, czy na twarde blokowanie, albo na ciche wylogowywanie się, w zasadzie jedyną sensowną odpowiedzią jest działanie a priori, czyli przygotowanie sobie konstytucji wspólników wtedy, kiedy jeszcze tak naprawdę ta sprzedaż jest dopiero majaczącym w oddali prospektem, czyli czymś, co nie jest tu i teraz i dotykalne. Oczywiście nie wszystkim to się udaje, natomiast idealna sytuacja to jest taka, że mamy porozumienie między wspólnikami, które między innymi opisuje to, na jakich zasadach możemy z firmy wyjść, wszyscy albo poszczególne osoby. Poświęciliśmy temu zagadnieniu cały, cały duży odcinek. Odsyłamy link do tego odcinka będzie w opisie. W tym odcinku również proponujemy Wam rozwiązania konkretne, w jaki sposób sobie taką konstytucję wspólników zrobić.
Poukładać.
Na szybko powiem, że oferujemy produkt konstytucjawspólników.pl i tam oferujemy narzędzie do zawarcia takiej konstytucji. Natomiast co w sytuacji, w której zaczynamy rozmowę, ktoś przychodzi, zaczyna rozmowę o sprzedaży firmy, a takiej konstytucji nie ma.
To jest sytuacja potencjalnie kryzysowa, no bo jeżeli ktoś przychodzi, ktoś ze wspólników i mówi, to może porozmawiajmy o sprzedaży firmy, no to jest to sygnał, że w głowie tego człowieka taka myśl się pojawiła, a duża szansa, że w głowie pozostałych ta myśl się nie pojawiła. I teraz, jeżeli się okazuje, że wszyscy o tym myślą, tylko ten pierwszy o tym powiedział, no to mamy relatywnie proste zadanie, no bo czeka nas tak naprawdę co?
Tylko nie wysłowili tego, no.
Warsztat strategiczny wewnętrzny między wspólnikami, kiedy trzeba ustalić, za ile godzimy się wyjść, przy jakich zobowiązaniach, czy jakby przy zobowiązaniu się do jakich działań, kto się na co godzi, no i kiedy byśmy byli gotowi to zrobić.
Mhm. Jakie mamy oczekiwania finansowe i w ogóle jakbyśmy to widzieli, nie?
Tak.
No dobra, ale to jest sytuacja prosta, tak? Przychodzi jeden wspólnik, mówi, słuchajcie, sprzedawajmy, tutaj w zasadzie nie ma, trzeba ustalić za ile, jak szybko i jak będziemy to realizować, ale co jak oni się przestają zgadzać?
Tak, no, to jest dużo trudniejsze i tak naprawdę w tej sytuacji no, chyba czeka nas jakiegoś rodzaju mediacja. Nie? Bardzo często może być tak, że we własnym gronie tego nie załatwimy i potrzebujemy kogoś albo doradcy biznesowego, albo właśnie mediatora, który nam pomoże znaleźć rozwiązanie, no bo rozwiązanie polegające na tym, że ktoś na twardo mówi, że absolutnie nie blokuje, albo ktoś na twardo naciska, że koniecznie tak i napiera, no, może doprowadzić do tego, że ten biznes zamiast iść w dobrym kierunku, pójdzie w kierunku fatalnym. Nie? I teraz oczywiście, no, tak jak powiedziałem, no zdecydowanie lepiej zapobiegać niż reagować, ale jeżeli już znajdziemy się w takiej sytuacji, to zdecydowanie lepiej znaleźć wyjście polubowne, bo przecież znamy case'y, gdzie ludzie tracą dziesiątki milionów złotych na pewno na tym, że się nie porozumiewają i ich firmy tracą pozycję lidera, bo wewnętrzne walki między wspólnikami dotyczące właśnie tego, co zrobić, w jakim kierunku iść również sprzedażowo, zastępują myślenie o tym, jak zdobywać rynek, jak wygrywać, jak zarabiać więcej pieniędzy.
Tak. Ja bym tutaj w ogóle jeszcze rozróżnił, wiesz co, na dwie takie sytuacje. Jedna sytuacja, w której to są ciągle wspólnicy, którzy są razem i są pracujący. I druga sytuacja, kiedy kogoś obdarowaliśmy akcjami albo udziałami i już dawno się zwolnił. Mieliśmy dobre serduszko, daliśmy mu udziały, akcje za to, że jest z nami i go nie ma.
Mhm. Mhm.
I teraz trzeba przygotować plan odzyskania tego fragmentu naszej firmy i trzeba je, wiesz, odnaleźć tego człowieka, odzyskać te akcje i to jest jeszcze inna sytuacja.
Tak.
Nie?
Przypominam sobie takiej historii, kilkukrotnie pomagaliśmy właścicielom właśnie jakby odzyskiwać pakiety albo rozdane przez rodziców, albo rozdane przez tego samego zainteresowanego. To jest zawsze droga operacja.
Bo mamy do czynienia, zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z pracownikiem obdarowanym udziałami, czy takim, który nie kupił, tylko dostał, z kimś, który nie ma pojęcia o realnej wartości tych udziałów. Zazwyczaj niestety wyobrażenia przekraczają rzeczywistość, w związku z czym mamy do czynienia z partnerem mało kompetentnym, za to bardzo zdeterminowanym. No czasami rozwiązaniem jest zastosowanie prawnych rozwiązań siłowych, aczkolwiek to jest rozwiązanie nieeleganckie i zostawia blizny
I też trwające, bo to zajmie dużo czasu.
i trwa. Tak, i trwa i rodzi ryzyko sporu sądowego, czyli zablokowania sobie możliwości zrobienia transakcji na lata. To znowu, to jest wysoce niewskazane. Wydaje mi się, że właśnie dlatego skorzystanie z jakiejś mediacji, z jakiegoś rodzaju takiej doradztwa, które mogłoby poukładać te interesy wspólników i być może znaleźć jednak jakąś wspólnotę, która by pozwoliła pogodzić te interesy. To jest chyba wersja optymalna. No, słuchaj, no, z trudnej sytuacji, wiesz, to jest trochę tak jak, tak sobie myślę, nie? Trochę tak jak z rozwodem, nie? W tym sensie generalnie rozwód to jest zło, ale czasami to jest mniejsze zło niż to zło, z którym, tak, jakby z którym ma sobie poradzić. Nie? Branie antybiotyków jest generalnie złe, szkodzi ci. Ale jeżeli jakaś infekcja ciebie wykańcza, no to wzięcie tego mniejszego zła i wykończenie tym mniejszym złem tego zła większego, przynajmniej no, według obecnej wiedzy naszej ludzkiej, może się okazać czymś optymalnym, czyli niedobrym, ale lepszym niż alternatywy. I z tej perspektywy warto myśleć, ja wiem, że ja wracam do tego, wiesz, w kółko, nie? Ale przeciwdziałać tej sytuacji sporu i myśleć o niej a priori. Jeżeli się nie uda, to dążyć do rozwiązania polubownego, ale takiego, które zostanie prawdziwie zaakceptowane.
Mhm.
No bo jeszcze raz, bo
Żeby ktoś nie powiedział, dobra, dobra i nas będzie.
no tak, no bo sytuacja, w której ktoś zostanie przymuszony, albo w sytuacji, w której ktoś nie będzie mógł zrealizować swoich interesów, to jest tylko i wyłącznie odwleczenie konsekwencji tego wybuchu, bo na przykład ktoś zmuszony powie, ok, dobra, no tam, to idźmy w to, a potem będzie sabotował proces.
Tak.
I to przeżyliśmy i jedno, i drugie. Nie? I przeżyliśmy to na własnej skórze, przeżyliśmy silent quit, bo jak wy się nie zgodziliście na sprzedaż naszej poprzedniej firmy, to ja przez rok zacząłem robić inne rzeczy, w zasadzie pozostając w strukturach firmy, ale jednak nie do końca zajmując się tym, co powinienem był robić. Natomiast jakby no nie zrezygnowałem z pracy, nie złożyłem stanowiska, tylko gdzieś tam zacząłem lawirować. Taki nie w pełni uświadomiony sposób, tak? Bo ja nie rozpocząłem celowego sabotażu, ale przestałem się angażować w firmę w taki sposób jak wcześniej. W drugą stronę ktoś cię przymusi do powiedzenia tak, dobra, zgadzam się, To w drugą stronę, gdybym ja was wtedy przymusił do tego, żeby się sprzedawać. Ale takie rzeczy już widzieliśmy z kolei u innych, u klientów na przykład, że jeden partner bardzo chce sprzedać, drugi mu mówi dla świętego spokoju, że tak okej, ale potem jak się pojawiają kupcy, no to robi sabotaż.
Tak.
To bardzo fajnie widać, jak taki sabotaż można robić w komediowej wersji, jak takich dwóch dorosłych facetów przeciwdziała sprzedaży domu przez ich rodziców. I tam udają sąsiadów, przebierają się za nazistów, <laughs> na golasa biegają, w strojach Ku Klux Klanu generalnie, no robią dym, czyli zniechęcają do tej transakcji i tak samo może być wspólnik. Nie? Wspólnik może jakieś obnażać, jakieś szkodzące transakcji, ale nie szkodzące spółce fakty.
Ale zobacz, jak to zaczyna szkodzić firmie, bo jeden wspólnik myśli o sprzedaży, a reszta poświęca energię na to, żeby go odwieść od tej sprzedaży, więc firma się nie rozwija, bo wszyscy są zajęci czymś innym niż budowanie firmy.
Tak.
No to...
To można powiedzieć, że jakby przy niezgodzie wspólników to mamy pewność tego, że wydarzy się z kolei konflikt na etapie sprzedaży. Bo powiedzieliśmy sobie tak, że podejmując decyzję o sprzedaży można już się pokłócić i sobie zrobić krzywdę, ale można tych raf uniknąć właśnie albo przeciwdziałając, albo jeżeli się jakby dzisiaj nie zgadzamy, no to korzystając z jakiejś zewnętrznej mediacji czy doradztwa znaleźć wspólny interes. Natomiast jeżeli nie znajdziemy, to mamy pewny konflikt również na kolejnym etapie, ale to pogodzenie się na pierwszym etapie, czyli na etapie decydowania o sprzedaży, nie gwarantuje sukcesu w drugim etapie, czyli w samej transakcji, ponieważ w samej transakcji też się można pokłócić. W samej transakcji, bo na etapie decydowania to możemy się pokłócić właśnie o kwotę, o warunki, o czas i czy w ogóle, no ale jeżeli tutaj znajdziemy porozumienie, to wszystko niby ok, ale potem się okazuje, że prowadzenie transakcji trwa i kosztuje pieniądze, i kosztuje czas, i kosztuje uwagę i ta uwaga, pieniądze i czas są odwracane od prowadzenia firmy.
I czy w ogóle? Mhm.
No i tu się możemy pogryźć, no bo się okazuje, że ktoś się bardziej zajmuje transakcją zamiast zajmować się swoją pracą, w związku z czym tak, wyniki spadają i w związku z tym oferowana przez kupca cena zaczyna odjeżdżać od tego, na co byliśmy umówieni.
Wyniki spadają. I jeszcze ci, którzy pozostali wspólnicy, mówią, ty to wymyśliłeś, teraz mniej pracujesz, zajmujesz się sprzedażą, mamy mniej pieniędzy i w ogóle zaczyna się afera.
Tak. No, kolejna rzecz oczywiście, która się może wydarzyć, w sensie o co się można pokłócić na etapie już samej sprzedaży, to jest kwestia jakby odstępowania od tego, na co się umówiliśmy przy podejmowaniu decyzji, czyli chęć zgody na warunki gorsze niż te ustalone wspólnie ze wspólnikami.
Mhm.
No, czyli można powiedzieć, są dwie główne rafy. Nie? Jakby pierwsza rafa to jest taka erozja stanowiska negocjacyjnego, a druga rafa no to jest dopuszczanie do erozji samego biznesu.
Ale wiesz co, to się zdarza zazwyczaj w momencie, w którym my, prawdopodobnie w dobrej wierze oczywiście, żeby wszyscy wiedzieli, co się dzieje, angażujemy w proces sprzedaży wszystkich wspólników. Wszystkich, jacy by oni nie byli.
Tak.
A powiedzmy sobie szczerze, są ludzie, którzy się nie nadają do procesu negocjacji, bo będą albo rozgrywani, albo będą, wiesz, umęczeni tym, że ten proces sprzedaży się odbywa, że mają dodatkowe obowiązki i tak dalej.
Tak.
To nie ma sensu. Po prostu trzeba, tak jak ty zrobiłeś przy naszej sprzedaży, wybrać jedną osobę, która będzie odpowiadała za tą sprzedaż, zdjąć z niej w idealnym świecie obowiązki, które ona miała, podzielić może się między tymi obowiązkami i niech ona to prowadzi, a reszta niech będzie update'owana.
Tak. Mhm.
Bo faktycznie są ludzie, którzy się totalnie nie nadają do tego, żeby brać udział w negocjacjach i jeszcze do tego włożenie ich do nich może sprawić, że kupujący będzie to widział, będzie ich rozgrywał i oni będą się już zgadzali na wszystko.
Tak. To prawda. Wiesz co, ja sobie pomyślałem o tym, że bo rozwiązanie zaraz, ale jakby można jeszcze opowiadając o problemie, czy o problemie pokłócenia się, bo zobacz, bo problemem może być właśnie albo zaniżanie lotów przez odwrócenie uwagi, o którym teraz mówiłeś, albo erozja stanowiska negocjacyjnego, a bardzo często jedno ma wpływ na drugie.
Tak.
Ta przyczynowo-skutkowość raczej jest taka, że obniżenie lotów jest argumentem za tym, że należy obniżyć też pozycję negocjacyjną. Nie?
Tak.
Czyli a jeżeli jest wspólnik, któremu bardzo zależy na tym, żeby transakcja się odbyła, to ten wspólnik, obniżając loty, obniża wartość, a w związku z tym tworzy argumentację, często dla samego siebie, że warto obniżyć tą pozycję i to niestety jakby ten mechanizm ma tendencję do zataczania błędnego koła, do sprzedaży za bezcen włącznie.
Mhm.
I to na to trzeba strasznie uważać. Tak naprawdę, tak jak kluczowym rozwiązaniem na to, żeby się nie pokłócić, to jest mieć konstytucję i to jest rozwiązanie wybitne i rozwiązaniem marnym, marną alternatywą, bo drogą obciążoną ryzykami jest mediacja między wspólnikami, jeżeli by te zasady nie są ułożone. Tak z kolei przy już prowadzeniu procesu sprzedaży, to tak naprawdę najważniejsze to jest to, żeby wydelegować ten proces.
Mhm.
Bo my zrobiliśmy tak, że powierzyliśmy to jednemu ze wspólników, myśląc w ten sposób, uwolnimy go od zadań i damy mu zadanie sprzedaży firmy, no ale on nie miał kompetencji.
Tak.
Więc jakby, no miał kompetencje sprzedażowe, ale nie miał kompetencji w sprzedawaniu firm, w związku z czym wystawiliśmy go z kolei na strzały kompetencyjne, a najlepszą metodą na to, żeby się nie pokłócić między wspólnikami, jest właśnie wydelegować ten proces. Bo teraz zobacz, nawet jeżeli się coś nie uda, Nie wyjdzie ten proces. Rozpadną się negocjacje. To zawsze jest kozioł ofiarny zewnętrzny. Nie? Czyli można powiedzieć, dobra, negocjacje się nie udały przez tą firmę. My chcemy się dalej sprzedać, nie wiem, zwalniamy tą firmę. Albo negocjacje się nie udały przez kupca.
Ale wiesz co, ja teraz myślę, no tak, jest kozioł ofiarny, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz, wy dalej robicie to, co robiliście.
Ale oczywiście, że
Żyjecie tak jakby, kurna, to jutro miało trwać wiecznie i cały czas budujemy firmę tak, jak ona miała z nami zostać.
to jest podstawa. Tak.
Zresztą opowiadamy o tym bardzo często. Wchodząc w proces sprzedaży, trzeba tą firmę dalej prowadzić tak, jak ona miała z wami zostać, bo sprzedaże się nie odbywają z różnych przyczyn, odchodzą na ostatnich etapach czasami inwestorzy, więc my cały czas musimy funkcjonować.
Tak.
Ale wiesz co, ale ja tak sobie myślę, że nawet jak jest zestaw wspólników i wybierzemy sobie brokera, takiego jak my, jak firmy naszej konkurencji, to i tak bym oddelegował z zespołu jedną osobę do kontaktu.
Tak.
Bo jeśli kilka osób będzie rozmawiało z tym brokerem, zmieniało zdanie, dostarczało mu informacje, to dalej będzie się robił bałagan, nie?
Mhm. Oczywiście, że tak.
Więc w ogóle to co mówisz, ułożenie wewnętrznie firmy pod sprzedaż, to znaczy my pracujemy dalej, ty pracujesz dalej, ale jesteś oddelegowany do kontaktu z brokerem, ty jesteś szefem tego projektu.
To jest dobry, tak.
I też już nie ma to pytanie do tego, do tamtego. Nie, dostaje jeden, co nam jest potrzebne, ogarnia temat, od kogo co potrzebuje i jest jeden łącznik. A teraz sobie wyobraź, że w firmie, w której jest 6 wspólników i wspólniczek, broker zadaje każdemu pytanie, a każdy mają jedną strategię, ale każdy ma w głowie coś innego.
Wiesz co, powiem ci tak, widzę zalety tego rozwiązania, ale jakby z perspektywy zabezpieczania, to myślę sobie jakby o drugiej stronie tej monety, czyli o tym, że
Mhm. Czy jak nie pójdzie, to on dostanie ten opierdziel.
właśnie o to mi chodzi. Kumasz, że co daje broker, co my dajemy tobie i twojemu wspólnikowi?
No, może tak być. Tak, to prawda.
Jak się nie uda, to po prostu nie będziesz się do nas odzywać. Ale mówię, jeżeli się krytycznie nie uda.
Tak.
I w tym sensie, ale zostaniesz z gościem czy z babką, z którą prowadzisz biznes, czy z gośćmi, z babkami, z którymi prowadzisz biznes i będziecie mogli robić kolejne podejścia.
No tak.
A jeżeli się nie uda przez kogoś z was, to zostaniesz prowadzić biznes z kimś, kogo obarczasz za klapę swojego życiowego projektu.
To prawda.
Bo zobacz, Paweł,
Mhm. Nie, widzę, w kwestii relacyjnej widzę to wyzwanie w tym względzie, bo jak się uda, super, jeszcze poklepiesz go, a ekstra gościu, zrobiłeś fantastyczną robotę, ale faktycznie nie myślałem o tym scenariuszu, że no co jak nie wyjdzie.
nie? Nam się udało, tak, no. Więc ja bym robił to, o czym powiedziałeś, ale w takiej formule, że ten z was to jest wydelegowany, to on jest łącznikiem, ale nie jest decydentem.
Tak. Nie, nie, ale właśnie o to mi chodzi, że wiesz, że on odpowiada za to, żeby zebrać dokumenty odpowiednie, poinformować odpowiednie osoby, update.
Czyli w tym sensie, i to jest super. Tak. Jest tak zwanym czempionem.
Tak, znaczy Boże, update'ować z tego, co się dzieje w procesie, jacy przychodzą kupujący, żeby to trafiało do jednej osoby, ale faktycznie to, co on nie może podejmować sam decyzji.
Tak.
To dalej powinno być demokratycznie, słuchajcie, jest do podjęcia decyzja taka i tak, co robimy, nie? Czy na przykład pokazujemy je memorandum tym ludziom, czy zgadzamy się na takie... Nie, to też się zgadzam, bo jeśli on by podjął, wiesz, jakąś decyzję strategiczną o na przykład sposobie wyliczania wartości firmy i przyszedłby z ofertą, a oni mówią, nie no kurde stary, to...
Nie udało się, więc też jakby to śmiesznie brzmi, ale tak naprawdę broker jest dla ciebie kozłem ofiarnym, dzięki któremu, jeżeli transakcja się nie uda, a trzeba pamiętać o tym, że z różnych powodów transakcje się nie udają.
Tak.
Najczęściej to są przyczyny leżące po stronie spółki. Ale mimo wszystko lepiej, żebyście mogli sobie powiedzieć, to nie wyszło przez brokera, niż żebyście mieli powiedzieć, to nie wyszło przez tego mojego wspólnika, bo potem, bo jeżeli zostajesz z kimś, kogo obarczasz, to wiesz, to jest tak jak to, ja mam ciągle z tego obszaru sądów rodzinnych porównania. Jak rodzicom umiera dziecko, bardzo często małżeństwo się rozpada, bo oni się wzajemnie obwiniają o to.
Tak.
I trochę tak samo może być, ja wiem, że sprzedaż firma to nie dziecko i sprzedaż firmy to też nie dziecko, to jest zupełnie inny poziom abstrakcji, ale chodzi o to, że
Ale wytwarza to emocje, które są przerzucane między jedną a drugą stroną.
tak. I chodzi o to, żeby wspólnicy z tą traumą mogli być razem, a nie mieli powodu, żeby się wzajemnie obarczać.
Mhm.
I choćby z tego powodu warto jest to zadanie na brokera zrzucić. Plus oczywiście no, podstawowa rzecz, o której powiedziałeś, czyli to, że jeżeli to zewnętrzna firma M&A-owa zajmuje się sprzedażą twojej firmy, a ty zajmujesz się swoim biznesem, no to unikasz tak naprawdę raf. Wiesz, ostatnio zostaliśmy zatrudnieni przez dużą firmę, która ma kilkadziesiąt akwizycji na koncie, ale zostaliśmy zatrudnieni do doradztwa przy sprzedaży jednej z ich spółek, dlatego, że mimo że oni się znają mimo że się znają na M&A bardzo dobrze, myślę, że można powiedzieć, że są ekspertami w transakcjach M&A, to po pierwsze są ekspertami w kupowaniu, ale po drugie nigdy w życiu zajmując się swoją sprawą nie będziesz bezstronnym, chłodnym ekspertem.
Mhm.
A po trzecie, to jest to, o czym dopiero dzisiaj pomyśleliśmy, że nam się poukładało, przygotowując się do tego odcinka, że zewnętrzna firma jest właśnie tym wygodnym, w razie czego CIA w filmach o CIA to nazywają deniable asset. Czyli wysłano tam gościa, którego w razie czego się można wyprzeć. W sensie on nie był nasz, to był wynajęty koleś.
Tak. Ale oni, zauważ, jeszcze kupili też inną perspektywę. W ogóle inną perspektywę na sytuację.
Tak. Tak, ale z tego powodu rozumiecie chyba, dlaczego pobieramy wynagrodzenie za przygotowanie dokumentów, za przygotowanie procesu, za prowadzenie tego procesu i potem duże wynagrodzenie na końcu, bo my mamy wliczone to ryzyko, Że jak nie wyjdzie, to możecie mieć pretensje do nas. I w związku z tym, gdyby nasze wynagrodzenie zależało wyłącznie od waszego widzimisię na końcu, no to moglibyśmy tego wynagrodzenia nie dostawać nigdy.
Ale jeszcze klienci płacą nam za jeszcze jedną rzecz. Jak z jednym nie wyjdzie, to szukamy dalej. A zobacz, co zachodzi, jeśli sami bierzemy się za sprzedaż, sami to przeżyliśmy na sobie, zabieramy się za sprzedaż.
Oczywiście, że tak.
Ustaliliśmy term sheet, znamy warunki, jakie oni chcą nam dać. Jesteśmy zadowoleni, już widzimy, rozumiesz, to światełko w tunelu, zaraz sprzedamy. A inwestor się wycofuje w ostatnim momencie. No i to naprawdę dużo energii na to poszło. Poświęciliśmy czas. Tak jak mieliśmy jednego klienta na początku naszej drogi, duża korporacja, menedżerka przyszła, powiedziała, słuchajcie, wiecie co, zmieniła nam się strategia, jednak nie kupujemy. Koniec. Jak robisz to sam, to już masz tak, beznadzieja, nie idzie nam, nie chce nam energii na podjęcie nowych. A my mówimy co? No to idziemy dalej. Szukamy.
Tak, no tak. Ale zobacz, no przecież my sprzedając tą firmę księgową, zamknęliśmy transakcję w sierpniu, a mieliśmy informację od naszego aktualnego wspólnika i doradcy M&A-owego Krzyśka, że jest klient, który zapłaci lepsze pieniądze i jest chętny rozmawiać, ale rozmawiać od września.
Szukamy. Tak.
My byliśmy od 10 miesięcy w procesie. I gdyby było tak, że to broker by za nas prowadził, doradca M&A, tą transakcję, byśmy powiedzieli, dobra, no to czekajmy.
No to poczekajmy.
A my w związku z tym, że właśnie popełniliśmy wszystkie możliwe błędy, o których tutaj mówimy, włącznie właśnie z niedogadaniem tej decyzji, ze zbyt długim jej podejmowaniem.
Boże, jacy byliśmy zmęczeni. <laughs> Nie kupieniem usługi sprzedaży firmy.
Tak. No to byliśmy tak zniszczeni, że perspektywa dostania ileś razy więcej pieniędzy i lepszej transakcji nie była dla nas atrakcyjna, ponieważ właśnie tą firmę nam się udało zaniedbać.
Tak.
Więc nie powtarzajcie naszych błędów i rozwiązujcie problem potencjalnego pokłócenia się ze wspólnikami, czyli zapobiegajcie pokłóceniu się ze wspólnikami. Po pierwsze, zawierając konstytucję i umowy inwestycyjne na wejściu we współpracę, a po drugie, wynajmujcie deniable assets, wynajmujcie ludzi od brudnej roboty, na których w razie czego wewnętrznie będziecie sobie mogli zwalić, powiedzieć, a to ta firma nie zrobiła, nie dała rady, a wy razem, jeżeli wam się nie uda tym razem, to wy razem będziecie mogli dalej budować tą firmę, czy robić z nią coś konstruktywnego.
Super. Dziękuję.
Prawie powiedziałem amen.
<laughs> Dziękujemy Wam uprzejmie za to, że jesteście z nami. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zawsze nam to daje dużo energii, jak się pojawia coraz więcej osób, które nas subskrybują.
Serduszko na mocniej tutaj.
Serduszko, tak. I co? I zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę sprzedajfirmę.com do zobaczenia firm, które mamy obecnie na sprzedaż w zakładce Firmy na sprzedaż. Dziękujemy Wam bardzo i co? Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dzięki, Macieju.
Dzięki.
Cześć.
Cześć.